Pan poseł Jarosław Sachajko, Republikanie. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, nieobecny Panie Premierze. Przed wnioskiem formalnym w imieniu koła Wolni Republikanie chciałem złożyć gratulacje panu Donaldowi Trumpowi, czterdziestemu siódmemu prezydentowi Stanów Zjednoczonych. Jest to
Dziękuję bardzo. Pan poseł, ale pół minuty, dobrze? Bo już poza trybem panu daję prawo.
Przyznam, że mnie skłoniło do wyjścia tutaj, skłoniła ta nierozsądna radość po prawej stronie z powodu zwycięstwa Donalda Trumpa.
Pan poseł Konieczny z Razem.
Pomoc dla Ukrainy staje pod znakiem zapytania, co może oznaczać trwały podział Ukrainy albo rosyjskie czołgi bliżej polskiej granicy. Wojna celna Stanów Zjednoczonych z Europą może zacząć się zaraz, co oznacza bezrobocie także w Polsce. Kto ma Polskę w sercu, ten się dzisiaj nie cieszy. Hańba!
Dziękuję bardzo.